Czwartek, godzina 19:30 już minęła, więc rozpoczynamy Kulturalnego Donosiciela. Ja nazywam się Grzegorz Sypniewski, jak pamiętacie zapewne, przez ostatnie kilka odcinków wbiegałem wręcz do studia, bo robiliśmy wszystko na ostatnią chwilę. Tym razem siedzę sobie wygodnie, spokojnie, wszystko jest zrobione, zatem nie przedłużam i serdecznie zapraszam na materiały, które przygotowaliśmy.
W podróż z PK-S-em przez świat zabrała wszystkich, którzy w ostatnią sobotę przybyli do Domu Kultury w Chwałowicach, dwójka globtroterów, Anna Kędzierska i Jan Liniany. Od razu wyjaśnijmy, iż PK-S w tym przypadku nie był środkiem transportu, a skrótem od nazwy całego cyklu wydarzeń kulturalnych, czyli Rybnickiej Platformy Kulturalno-Społecznej. Sam PK-S adresowany jest do młodych ludzi zagrożonych społeczną degradacją, a wybór tematyki podróżniczej nie był dziełem przypadku.
Skąd to się wzięło? No nie wiem, jakąś pierwszą wycieczkę taką małą górską pamiętam, jak miałem chyba 12 lat z moim chrzestnym w Beskid Śląski. I z roku na rok było gdzieś dalej, gdzieś więcej.
Podróżnicze opowieści ilustrowane były zdjęciami z najodleglejszych stron świata, jak przyznaje Jan Liniany. Każda pasja, a przede wszystkim ta podróżnicza, gdzieś musi się zacząć, a start do tego typu życiowej przygody na ogół nie znajduje się zbyt daleko.
Podróż jest takim specyficznym wymiarem nie tylko fizycznym człowieka, ale i duchowym. Uczy człowieka pokory, jak powiedział Janek Liniany. I tutaj trzeba pokazać tym ludziom, że warto podróżować nie tylko w dalekie podróże, ale w głąb siebie, bo tak jakby są one równoznaczne w naszym życiu.
I tak aż na koniec świata, gdzie oczy poniosą, bo jak podkreślali globtroterzy, w tym przypadku pieniądze nie są największym problemem, a nasz lęk i strach przed nieznanym. Animatorzy kulturalnego życia Rybnika spotkali się w tutejszym ratuszu, by zapoznać się, na razie jeszcze z projektem, portalu Kultura.rybnik.eu. Każdy mógł zgłosić autorskie poprawki, tak by portal informacji kulturalnej miasta był czytelny dla mieszkańców i przyjazny dla tych, którzy będą bezpłatnie zamieszczać na nim ogłoszenia o organizowanych przez siebie wydarzeniach kulturalnych i to zarówno tych komercyjnych, jak i pozbawionych finansowych korzyści.
I mam nadzieję, że przy współpracy z tymi wszystkimi, którzy pomagają nam realizować ten projekt, a to przede wszystkim twórcy wydarzeń kulturalnych w mieście, uda nam się wspólnie osiągnąć sukces.
Informatycy przedstawili wstępne graficzne projekty stron portalu, a uwagi przyszłych użytkowników były skrzętnie notowane. Ci ostatni nie ukrywali, iż z portalem, który oficjalnie ma zadebiutować pod koniec wakacji, wiążą poważne plany.
Będzie to jedno z naszych głównych narzędzi. Jeżeli ono zostanie wdrożone, Zależy nam, żeby stało się to jak najszybciej, na pewno będziemy z tego korzystać.
Dodajmy, iż portal jest jednym z elementów unikalnego projektu Kultura.rybnik.eu, projektu, w ramach którego realizowany jest nasz kulturalny donosiciel, a także wydawany kulturalny informator. A już wkrótce w mieście powstaną ekrany LCD i LED, punkty Bluetooth, infokioski oraz gabloty informacyjne zlokalizowane w kilkudziesięciu najbardziej uczęszczanych punktach miasta.
Za nami pierwsza część programu, czyli relacje, które właśnie oglądaliście, a teraz zapraszam na zapowiedzi imprez, które dopiero się odbędą.
8 lipca Tyskie Pub! Zapraszamy na koncert! Vitamins, Vitamins, Vitamins. Będzie dużo rozdawanych nagród.
Rewelacyjna obsada: Katarzyna Figura, Anna Gronostaj, Tomasz Dedek i Cezary Morawski. A do tego zaskakujące zwroty akcji i przede wszystkim doskonały humor, czyli świat aktorski od kulis. Tak w skrócie można byłoby zaanonsować spektakl zatytułowany Gąska w wykonaniu Teatru Kapitol z Warszawy, który na deskach Teatru Ziemi Rybnickiej wystąpi 13 lipca. Początek godzina 19.
15 lipca Paleta Pub zaprasza wszystkich miłośników piosenki żeglarskiej na imprezę szantową. Będziemy grać, śpiewać, będzie pokaz slajdów z rejsów żeglarskich. Mile widziane również stroje pasujące do wystroju. Także piątek, 15 lipca, Paleta Pub, godzina 20:30. Zapraszam.
Szanowni Państwo, zapraszam bardzo gorąco na kolejne spotkania ze sztuką. Tym razem 13 lipca o godzinie 19 w kawiarni Pod Tubą na Rybnickim Rynku odbędzie się spotkanie z Violettą Gaszka-Marek, która prezentować będzie swoje sztuki plastyczne, oraz ze mną, Michałem Wojaczkiem. Tym razem wystąpię w roli saksofonisty. Zapraszam bardzo gorąco. 13 lipca, godzina 19, kawiarnia Pod Tubą.
Kto nawija? To ja mogę nawinąć. Siemano, zapraszamy wszystkich serdecznie 14 lipca tutaj w to oto piękne miejsce, gdzie będziemy grać mega dobrą imprezę, charytatywny koncert dla tej oto pięknej młodej damy. Będziemy zbierać pieniądze na jej leczenie, gdyż nie pykło. Zdarza się. Nieważne, istotne jest to, że będziemy tutaj my wszyscy. Będzie Meter,
Dobry wieczór.
będzie pan Rufijok.
Dobry wieczór.
Yes, i dokładnie oni, będzie też twoja stara sound system, będzie Hastu, będzie Skoru, będzie Bunio.
Powiedz, że jeszcze będzie Grubson, będzie Skorup.
Kto tam jeszcze będzie, chłopaki?
No.
Nieważne kto będzie, ważne, że będzie dobra impreza i zapraszamy wszystkich tutaj.
Będzie dużo fajnych artystów.
Mało tego, po całej imprezie w parku przenosimy się na afterparty, tak? Gdzie to afterparty jest?
Do byka.
Do byka. Będzie afterparty po byku, obiecujemy wam wszystkim.
Tak, jest na kopalni.
<laughs> Tak jest, zapraszamy jeszcze raz tutaj, 14 lipca, godzina 15 się zaczynają koncerty, ale bawimy się tutaj od samego rana. Z tego co słyszałem, to też będą atrakcje dla dzieci, jakieś kucyki czy inne jednorożce, nie wiem, nie słyszałem, nie widziałem, sam tu przyjdę, żeby się przekonać. Yes, I.
Musisz tam być!
Aha.
Wszyscy dla Patrycji robią.
Well, it's a 1, 2, 3, take my hand and come with me because you look so fine and I really want to make you mine. I said you look so fine and I really want to make you mine. 4, 5, 6, come on and get your kicks. Now you don't need the money when you look like that, do you, honey?
Do you want to see the world? Do you want to see the world? Do you want to see the world in a different way? Yeah. Do you want to see the world? Do you want to see the world? Do you want to see the world in a different way? I remember how we used to
14 lipca zapraszamy do Kulturalnego Klubu na urodzinową imprezę portalu RybnikCity.pl. To pierwsza taka impreza, pierwsze urodziny portalu. Zapraszamy serdecznie. Kulturalny Klub Rynek 3, wjazd 10 zł, godzina 19, początek. W programie m.in. wystawa zdjęć koncertowych fotoreporterów RybnikCity.pl i oczywiście, jeżeli mówimy o portalu naszym, nie można że zabraknąć muzyki dobrej, bardzo dobrej, czyli rybnicko-wodzisławski zespół Bloo zagra tego wieczoru. Zapraszamy. Arkadiusz Klimczak, RybnikCity.pl.
Nie jest zbyt wielkie, ale za to posiada wszystko, co powinno mieć studio nagrań. W dodatku dla zainteresowanych, czyli głównie początkujących wokalistów i zespołów, dostępne jest bezpłatnie w Młodzieżowym Klubie Środowiskowym Maszkeciarnia w rybnickich Boguszowicach.
Że jest za darmo i z tego co wiemy, to jest drugie takie studio w Polsce, jedyne tutaj w okręgu w województwie śląskim, także naprawdę warto gdzieś tam korzystać z tego sprzętu.
W trakcie naszej wizyty z kamerą muzyczny materiał demonstracyjny nagrywało trzech bardzo młodych raperów z naszego regionu.
Nie będę ciebie bujał, też się czasem wzruszam, jestem zwykłym człowiekiem, tak samo jak ty, z wiekiem zmieniły się cele, marzenia i sny.
Nagrany w studiu materiał młodzi hip-hopowcy będą się starali zamieścić na jednym z muzycznych portali z nadzieją, że zwróci uwagę producentów muzycznych. Dla młodych wykonawców to jedyna szansa, by nagrać materiał w studiu. Za własne pieniądze studia muzycznego zapewne nigdy by nie wynajęli.
Znaczy to był problem, bo nie było Tutaj żadnych takich właśnie miejsc stworzonych właśnie po to, żeby nagrywać. To teraz dopiero jak otworzyli tą całą maszkieciarnię w Boguszowicach, mamy większy do tego dostęp.
Bezpłatne studio nagrań w Maszkieciarni dostępne jest dla wszystkich artystów reprezentujących dowolne style muzyczne. Jeden warunek każdy zainteresowany musi spełnić. Trzeba osobiście umówić się na wynajęcie studia.
Dzień dobry, w imieniu Księgarni Orbita chciałbym Państwu zaprezentować oraz polecić najnowszy informator kulturalny miasta Rybnika, w którym znajdziecie Państwo zaproszenia na najlepsze i najciekawsze imprezy artystyczne, kulturalne, będące w okresie wakacyjnym.
Tak, to już koniec dzisiejszego wydania Kulturalnego Donosiciela. Ja się z Wami żegnam, ale tylko do przyszłego czwartku. Na razie.